Witajcie. Dzisiaj jeszcze skorzystamy z okazji, że jesteśmy na wsi, bo rzadko nam, mieszczuchom, zdarza się być w takim terenie. I do czego zmierzam? Podstawowe różnice pomiędzy przetrwaniem w mieście a przetrwaniem na wsi w sytuacji, powiedzmy, jakiejś katastrofy, jakichś dziwnych zjawisk, w których musimy po prostu przetrwać. Zastał nas COVID, musimy sobie funkcjonować. Akurat na wsi jest prościej. Nie dość, że ludzi jest mało, to jeszcze siedzimy tu praktycznie sami. Ale teraz bazując na tym, zalety wsi. Tu możemy sobie hodować kurki, możemy sobie hodować daniele. Z danieli można pozyskać mięso, skórę i wiele innych rzeczy. Czyli już mamy dostęp do jedzonka. Kury znoszą jajka, w razie czego jak nas kura będzie wkurzała, łeb ucieknie nam, bo kury to są jedyne zwierzęta, które bez głowy biegają przez chwilę. Jak już padnie, możemy ją ugotować i zrobić z niej rosół. Co daje nam taka wieś? Teoretycznie jest to idealne miejsce. Dobrze, kogut. Później cię ugotuję. To jest idealne miejsce na pierwszy rzut oka do takiej samej samowystarczalności i przeżycia. Tu mamy wszystko. Tu mamy kukurydzę, tu mamy koguta, który zaraz trafi na garnek, kuraki, daniele, miłe zwierzątka, przed chwilą je karmiliśmy, będziecie mieli też o tym film i macie spokój. Ale jeśli doszłoby do sytuacji zagrożenia życia, czyli powiedzmy coś się skiełbasiło, to na wsi jest ten plus, że jesteście odizolowani, ale widać was z daleka. Widać, że macie jakieś, powiedzmy, materiały żywe, biegające typu daniele, czyli już ktoś może próbować wam je przejąć, zabić, etc. Czyli jesteście narażeni na jakieś potencjalne ataki, tak? W mieście z jednej strony jest prościej, bo możecie się ukryć wszędzie. Ale już dostęp do żywego towaru, który można zjeść i tego koguta, który trafi do mnie na garnek, to już jest inny temat. Czyli wieś ma bardzo dużo plusów. Bardzo dużo plusów. Tylko trzeba umieć ją wykorzystać. Bo jeśli jesteś już samowystarczalny, bo masz jedzonko, masz studnię głębinową, bieżącą wodę, bo teraz też, jakby to powiedzieć, borykamy się z wielkim problemem. Na większości wsi jest światłowód, ale nie ma wody.
I to jest przykre, bo jest problem z bieżącą wodą. Jest XXI wiek, a ludzie nie mają bieżącej wody, ale mają dostęp do super szybkiego internetu. Więc to jest taki oksymoron wręcz. To ta cała sytuacja. Więc jak zyskać pełną taką, jakby powiedzieć, niezależność? Skoro mamy już zwierzątka, mamy coś do uprawy, panel słoneczny. W linku w opisie będziecie mieli test panelu słonecznego, który został zaatakowany przez naszego psiaka i zdewastowany. Więc automatycznie zobaczycie, że jeden mały panel ile daje prądu. Że może się przydać, może pomóc. Czyli plusy wsi: cisza, spokój, samowystarczalność. Minusy podczas na przykład klęski, że szansa, że ktoś wam pomoże, jest naprawdę nikła. Bo musicie sobie radzić sami. W mieście możecie się grupować, jakieś tam inne rzeczy. Na wsi jednak tej szansy nie ma. Mam nadzieję, że taki krótki wstęp do tej serii Wam się spodoba i mam nadzieję, że coś z sensem dla Was powiedziałem. Pozdrawiamy Was, lajkujcie Danielę, naszej kumpeli. Będzie zakładała swój kanał z tymi zwierzętami i mamy nadzieję, że będzie Wam się podobało, jak obcują z nami. Pozdrawiamy Was. Powiedziałem, że idziesz na gara? Chodź tu. <laughs> Teraz jesteś taki kozak? Chodź. No co? Chodź tu, kogut. No chodź. <laughs> W drugą stronę, tam poszły. Gdzie uciekasz? Tam poszły. Już. Taki cwaniak. Taki cwaniak, no. No już, tak. Poszedł. Zameldować się na kompanii. Tam.